Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Beata Tomanek. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Katowice, a zwłaszcza tych, którzy już są gotowi do podróży. No bo przecież o tej porze w każdą sobotę wyruszamy daleko z naszym przewodnikiem, a dzisiaj będzie nim Katarzyna Nocoń, miłośniczka podróży. Im dalej, tym piękniej. Każdy z nas marzy o dalekich podróżach, ale żeby znaleźć się na końcu świata, bo jest to najdalej odsunięte miejsce od nas, czyli od Polski, Nowa Zelandia. Tam dzisiaj będziemy podróżować. Samolotem jak długo się leci, Kasiu?
Tutaj jakby ciężko mi stwierdzić, bo nasza podróż jakby tak naprawdę nie była bezpośrednio do Nowej Zelandii i my na początku, <laughs> tak, była jeszcze dłuższa, bo było przez Londyn, gdzie też zostaliśmy na 2 dni u moich znajomych, potem do Chin i tam spędziliśmy tydzień i dopiero z Chin do Nowej Zelandii, więc jakby tam nie było takiego ciągłego lotu.
No, czyli jeszcze dłuższa, czyli jeszcze dłuższa. Czyli już sama podróż do celu może być ekscytująca.
To jest chyba ten moment, kiedy jakby droga staje się trochę takim jakby celem i to jakby ta podróż i przemieszczanie się między miejscami jest chyba ważniejsze niż jakby dotarcie do tego miejsca finałowego, bo jakby tu nie chodzi o zobaczenie kraju samego w sobie i jakichś konkretnych miejsc, tylko chodzi o te wszystkie przeżycia i emocje z tym związane. Ja też lubię jakby podróżować z ludźmi, dlatego na przykład na wyprawę wyruszyłam z dwójką moich przyjaciół, Pawłem i Arturem. Jakby takie wspólne podróżowanie i wspólne poznawanie świata daje chyba dużo takich możliwości i jakby to jest najbardziej wartościową, jedną z najbardziej wartościowych części całej podróży.
Czyli już wiemy, przez Chiny do Nowej Zelandii. Nowa Zelandia ponad 20 tysięcy kilometrów oddalona jest od nas. Dlaczego Nowa Zelandia?
Powodów jest wiele, <laughs> bo jest najdalej, bo jest podróżą na koniec świata, bo wydaje się być fascynująca, bo jakby już sama nazwa jakby z języka maoryskiego, czyli kraj długiej białej chmury, sprawia, że jest ona owiana taką trochę tajemnicą i jakimś takim trochę mistycyzmem i tak jakby, że chce się gdzieś tam polecieć.
Bo jest po prostu, bo jest na mapie.
Niedostępna wyspa oddzielona od świata oceanem, w której liczba owiec jest większa niż liczba tak naprawdę <laughs> mieszkańców. To taki kraj wiecznie zielonych pagórków i gór, i fiordów, które wschodzą prosto w ocean. Jest bardzo popularną też takim miejscem na podróżowanie, więc jakby chyba jest marzeniem każdego podróżnika, tak mi się wydaje, i każdej osoby, która podróżuje.
Poza tym zachęcające jest to, że no nie jest to zbyt wielki kraj, więc jak się człowiek uprze, to może go bardzo dokładnie zwiedzić.
I my właśnie tak zrobiliśmy. Nie mogliśmy się do końca zdecydować, no bo trudno jest wybrać, co się chce zobaczyć z miejsc, których się tak naprawdę nie widziało. Więc postanowiliśmy właśnie przejechać obydwie wyspy, i północną, i południową. Mieliśmy na to trochę za mało czasu, jak na taki długi przejazd, bo około 2 tygodni.
Ale
Ale to jak podzieliliście tydzień jedna wyspa, tydzień druga?
nie mieliśmy takiego bardzo określonego planu. <laughs> Mieliśmy jakby miejsca, był cały czas.
Czyli element improwizacji też był.
Mieliśmy miejsca, które chcemy zobaczyć, do których chcemy dotrzeć jakby na pewno. No i ruszyliśmy w drogę, zaczynając od Wyspy właśnie Północnej.
No i my też ruszamy w drogę. Hen za horyzont razem z Katarzyną Nocoń podróżujemy dzisiaj do Nowej Zelandii. To jest kraj o ciekawej historii i ja myślę, że kiedy się podróżuje wzdłuż wysp, no to ta historia jest ciągle obecna. Trudno uwierzyć, ale kiedy u nas już było średniowiecze, XIII wiek, to Nowa Zelandia była bezludną wyspą.
Tak, bo tam w zależności jakby od podań pierwsze plemiona Polinezyjczyków <laughs> dojechały do Nowej Zelandii między X a XII wiekiem. I to jakby od Polinezyjczyków wywodzą się obecnie jakby mieszkający rdzenni mieszkańcy wyspy, czyli Maorysi. Nowa Zelandia też jakby jako sama w sobie została bardzo późno w ogóle też odkryta przez Europejczyków, bo dopiero w 1642 roku Abel Tasman dotarł do wybrzeży Nowej Zelandii, uznając ją za bardzo nieprzyjazną, ponieważ kilku z członków jego załogi zostało zabitych podczas zejścia na ląd.
Tak, za pierwszym razem oni chyba nawet nie zdecydowali się wejść głębiej, prawda?
Tak. Odpłynął <laughs> stamtąd, uznając ją za bardzo wrogo <laughs> nastawioną, nieprzyjazną i zupełnie nie mającą nic do zaoferowania wyspę.
Z tego powodu.
Więc jakby wrócił stamtąd. Później jakby Maorysi mieli spokój przez kolejne tam ponad 120 lat.
No ale też trzeba przyznać, że gościnni specjalnie nie byli.
Nie byli. No, Maorysi generalnie jakby słynęli ze swojej wojowniczości, bo byli wojownikami i jakby prowadzili też nieustannie między sobą jakby takie wojny plemienne.
A w tych wojnach nie dość, że się zabijali, to jeszcze zjadali swoich przeciwników, tak, prawda?
Tak, bo <laughs> ale jakby to była taka miła forma kanibalizmu, bo oni jakby czcili z jednej strony jakby tym swojego wroga, bo jakby oni uważali jakby, że jedząc na przykład swoich zmarłych, jakby oddają im pewnego rodzaju cześć i zostawiają tego ducha jakby dalej w otoczeniu.
Tak, a zjadając wroga przejmują jego siłę, <laughs> tak?
Jego siłę. <laughs> Tak, więc jakby taki...
No, w każdym razie to wszystko trzeba mieć na uwadze, udając się do Nowej Zelandii. Tam potomkowie Maorysów jeszcze mają się dobrze.
Są wciąż, tak.
Są wciąż, jacy to są ludzie.
Otwarci? Czy
W ogóle jakby Nowozelandczycy wszyscy <laughs> jakby w ogóle są naprawdę otwarci. To jest chyba taka specyfika w ogóle jakby małych miejsc, w ogóle miejsc, w których po prostu jest ciężko, w których jakby warunki są ciężkie i w których trzeba przetrwać, że ludzie jakby w zupełnie inny sposób ze sobą żyją. Oni jakby po prostu są nauczeni tego, że muszą sobie pomagać i że wiedzą, że to jakby pomoc drugiego człowieka i oczekiwanie na pomoc jest czymś jakby naturalnym. Więc jakby ciężko jest tam prosić kogoś o pomoc, bo z reguły to ktoś pierwszy...
ona sama przychodzi?
Tak, ta pomoc z reguły sama przychodzi.
Zanim sobie uświadomimy potrzebę, to już mamy pomoc.
Tak, to się ktoś pyta, więc jakby wystarczy się po prostu zatrzymać się i się rozglądać. <laughs> I ktoś pyta się, w którą stronę iść. Maorysów teoretycznie powinno się rozpoznawać po ich tatuażach, bo jakby jednym z taką też bardzo ważnych elementów kultury maoryskiej jest ich tatuaż. I faktycznie widać te tatuaże tam jakby widać na ulicach, tym bardziej, że te maoryskie tatuaże rzucają się w oczy, bo w większości malują oni sobie, tam też malują, tatuują sobie twarze, więc jakby łatwo rozpoznać.
Czyli informacje o sobie mają wypisane na twarzy.
Na twarzy, <laughs> dokładnie.
Trzeba tylko umieć czytać. Czy Maorysi pomagali wam w zwiedzaniu wysp Nowej Zelandii? Zaczęliście w ogóle od północy czy od południa?
Zaczęliśmy od północy, zaczęliśmy od tej Wyspy Północnej. Nie mieliśmy nikogo, kto byłby takim jakby, że tak powiem, przewodnikiem, który z nami podróżował. O, tak to nie. Ale gdzieś już jak tam się poznaje kogokolwiek i zaczyna się z nim rozmawiać, to oni jakby chętnie udzielają jakichś tam odpowiedzi i dopytują się jakby skąd, gdzie, <laughs> po co, jak i dlaczego.
W każdym razie my dzisiaj rozpoczynamy taką podróż w nieznane. Teraz już znasz Nową Zelandię, ale wówczas jeszcze nie wiedzieli, co was spotka, zwłaszcza że przypomnijmy, jaka jest maoryska nazwa tej wyspy.
Kraj długiej białej chmury.
No właśnie, więc z tą białą, długą chmurą trzeba się też liczyć. Ona towarzyszy podróżnikom, prawda? Turystom. Zaskakując pogodą na przykład.
To oczywiście, tak, pogoda. <laughs> No bo jakby tu już przechodząc na tą drugą wyspę, bo było to na Wyspie Południowej. Na Wyspie Południowej jest taka część pasu West Coast, zachodniego wybrzeża, która jest taką bardzo nieprzewidywalną i dosyć różnorodną częścią Nowej Zelandii. Jak zachodnie wybrzeże, więc jak sama nazwa <laughs> wskazuje, biegnie wzdłuż wybrzeża, więc z jednej strony ma ona Morze Tasmana, a z drugiej strony oddzielona jest od większości lądu pasmem Alp Południowych.
No właśnie, to jest pytanie, prawda? Czy można podróżować po Alpach poza Europą? Otóż można.
Można. <laughs>
<laughs> Są równie wysokie?
Można. <clears throat> <clears throat> Oczywiście, że tak. Jakby te góry są tam bardzo zróżnicowane. Najwyższy wierzchołek to Mount Cook, który tam się znajduje. I znajduje się tu jakby w Parku Narodowym w ogóle Góry Cooka. Na terenie tego parku znajduje się około 142 tysięczników. Więc jakby góry są naprawdę wysokie i jakby jest to takie miejsce w Nowej Zelandii, w którym jak się wjeżdża i podróżuje się jakby tamtędy, to czuć właśnie tą potęgę natury, bo jest się otoczony takimi naprawdę wypiętrzonymi i ośnieżonymi szczytami.
Zachęcają do jazdy na nartach, do trekkingu. Troszeczkę podeszliście wyżej, czy tylko z daleka? <laughs> Te ośnieżone szczyty oglądaliście?
<laughs> No, na Mount Cook nie wchodziliśmy, no oczywiście, że jakby nie wchodziliśmy, ale w miejscowości Wanaka weszliśmy na szczyt Roy's Peak i jakby to jest chyba jedna z najładniejszych tras trekkingowych, jakie można odbyć.
Nie wchodziliśmy, no tak.
Nie jest wymagająca, a jest na pewno piękna, bo ze szczytu widać jezioro o tej samej nazwie i wszystkie jakby otaczające inne pagórki i panorama jest absolutnie fenomenalna.
Trudne jest wejście? Trzeba się troszkę zmęczyć?
Troszkę się trzeba zmęczyć.
Zmęczyć.
No my mieliśmy też to szczęście, że szliśmy w słońcu <laughs> i jakby mieliśmy naprawdę cudowną pogodę, więc takie podejście trwa około 2 godzin i faktycznie jest odrobinę męczące, ale do przejścia, myślę, że dla każdego. <laughs>
Ale ta chmura jest tam obecna. Często są zamglenia, deszcze, mrzawki, słońce zza chmur.
Tak, no, <laughs> tak, no, bo w Nowej Zelandii pogoda jest absolutnie właśnie nieprzewidywalna. Ta część, o której wcześniej wspominałam, czyli zachodniego wybrzeża, jest w ogóle jedną z najwilgotniejszych części Nowej Zelandii i tam po prostu przez to, że jakby to wilgotne powietrze nie jest w stanie się przedostać poza pasmo Alp Południowych, bardzo często są opady deszczu. Zresztą w momencie, w którym my tam byliśmy, jakby w ogóle jakby cała ta część tego pasa wygląda tak, że wiedzie wzdłuż niego jedna główna droga, którą się podróżuje. Na drodze, jak tu wiadomo, co jakiś czas znajdują się mosty, aby przedostać się nad rzekami. My, jak byliśmy na zachodnim wybrzeżu, mieliśmy bardzo deszczową pogodę. <laughs> Deszcz towarzyszył nam praktycznie każdego dnia. Okazało się, że jakby my nie mogliśmy w ogóle wybrać się do jednego z lodowców, który tam jest, żeby go zobaczyć, bo poziom rzeki już był zbyt wysoki. Kilka dni później okazało się, że rzeka w ogóle zerwała most, więc w ogóle przejazd przez drogę był niemożliwy, co w przypadku jakby jednej drogi oznacza <laughs> naprawdę
Że ludzie zostają odcięci tak na chwilę.
duży, duży problem.
I jeśli chodzi o te chmury, to jest też na przykład takim fajnym uczuciem jest to, że nawet jak wchodzi się na taki Roy's Peak, który nie jest strasznie wysokim szczytem, jest taki moment, w którym wydaje się, że z pogody już nici, bo zaczyna się robić wilgotno. Nagle się okazuje, że my idziemy kolejne 20 minut dalej i my po prostu wchodzimy nad poziom chmur i te chmury są zawieszone.
Ach, i ma się chmury u stóp.
Tak, zawieszone są bardzo nisko nad ziemią.
Ja wiem, że ludzie nie lubią takiej zmiennej pogody, ale walor jest taki, że przepięknie ona prezentuje się na fotografiach.
Tak. <laughs> Tak, dodaje takiej magii. To też zależy na jakich fotografiach, po fotografiach oczywiście, bo byliśmy w Parku Narodowym Tongariro. Park Narodowy Tongariro jakby główny nie słynie z tego, że poza tym, że jest najstarszym, czyli pierwszym parkiem narodowym Nowej Zelandii, to również z tego, że to właśnie on zagrał Mordor w ekranizacji Władcy Pierścienia. A jeden ze znajdujących się tam wulkanów to właśnie słynna Góra Przeznaczenia, do której Frodo i Sam zmierzali, by zniszczyć jedyny pierścień. I oczywiście jednym z moich celów było <laughs> przebyć tą drogę i dotrzeć tam.
Przebyć tę drogę.
I jak wychodziliśmy, to faktycznie pierwsze fotografie są przepiękne, są kolorowe, są różowe. Ciężko było bać się <laughs> Mordoru, który jest który jest fioletowo-różowy.
Jest taki ponury, prawda, w filmie.
Jednak wyżej już dopadła nas taka mgła, że ja mam i mam nadzieję, że uda mi się też jakoś <laughs> zaprezentować bardziej zdjęcie selfie z szarością w tle, <laughs> licząc na to, że właśnie to tam jest góra przeznaczenia. Nie było widać absolutnie, absolutnie nic.
Wszelkie widoki zostały zasłonięte. Tajemnica.
Tak.
Okazały się zbyt tajemnicze. Nowa Zelandia jest dla wielu niezwykła również z tego względu, że dlatego, że tak długo była izolowana, zachowały się tam endemiczne gatunki flory i fauny. My tutaj mamy przedstawiciela ptaszka kiwi, tak.
<laughs> Ptaszka kiwi. Nowa, tak, ma to do siebie. Jakby jeśli chodzi o ptaszka kiwi, bo ptaszek kiwi jest jednym z kilku ptaków, które są w ogóle nielotami, co jakby rzadko się zdarza, <laughs> że ptaki nie potrafią latać, jednak no, w Nowej Zelandii właśnie nie miały one swojego naturalnego wroga. Więc jest tam papuga, która jest nielotem, jest ptaszek kiwi. Ptaszek kiwi jest w ogóle jakby takim narodowym ptakiem Nowej Zelandii. Oni w ogóle sami siebie... Nowa Zelandia jest w ogóle takim krajem trochę jakby trzy razy kiwi. Bo po pierwsze jest ten ptaszek kiwi, który jest ich symbolem. Znajduje się również na monetach. O, ja nawet mam taką jedną monetę.
O właśnie.
<laughs> O, tutaj możesz zobaczyć. Więc ptaszka kiwi możemy zobaczyć na monetach.
Jest.
Nowozelandczycy sami siebie określają mianem kiwi, że oni po prostu są kiwi.
A widzę, że jedna moneta jest w ogóle trójkątna.
A jedna jest trójkątna, tylko to już trochę dalej, bo to z Wysp Cooka.
No tak, ale one również należą do Nowej Zelandii, prawda?
Nowej Zelandii, tak.
I jeszcze kilka innych wysp o wdzięcznych i mile brzmiących nazwach, prawda? Zresztą na takiej jednej małej wysepce nawet byliście.
Tak, dokładnie, bo polecieliśmy na Wyspy Cooka, dokładnie na Rarotonga.
Tego co pamiętam.
Jest to o tyle specyficzne miejsce, że pomiędzy Nową Zelandią a Wyspami Cooka jakby ten dystans nie jest aż tak daleki, szczególnie jeśli pokonuje się go samolotem, a to właśnie między nimi leży linia zmiany daty, <laughs> więc cofnąć się w czasie, <laughs> tak.
Ha, czyli można być dwa razy, tak? <laughs>
Dokładnie dostajemy jeden dzień więcej, bo często jest to tak, że jak latamy samolotem i zmieniamy te strefy czasowe, gdzieś jest więcej o 10, o 12, 9 godzin, te godziny się dodają i odejmują, a faktycznie przekraczając tą linię zmiany daty podczas tego krótkiego lotu, bo tam trwającego między 2 a 3 godziny, zyskujemy dosłownie cały dzień, więc jakby
Czyli wybiegliście w przeszłość i wróciliście do przyszłości, tak?
tak. <laughs>
<laughs> No proszę. Dodatkowa atrakcja wyjazdu, tak, na Nową Zelandię.
Podróż w czasie.
Co was zaskoczyło na tych wyspach? No bo przecież one są cywilizowane, bliskie nam kulturowo, również jeżeli chodzi o język, więc można się tam poczuć jak u siebie.
Przyroda, bo przyroda sama w sobie na pewno była zaskakująca, bo faktycznie są tam rajskie plaże i one są dostępne na wyciągnięcie ręki tak naprawdę. Mieszkańcy wysp są w ogóle już naprawdę bardzo mili i są tacy zżyci sami z sobą i prowadzą taki bardzo spokojny i przyjacielski tryb życia, taki polegający na takim spokoju i dążeniu jakby do realizacji takich własnych marzeń, ale które są takie... Oni po prostu chcą żyć dobrze, więc lubią się spotykać, dużo muzykują i są uśmiechnięci. Ich na dzień dzisiejszy takim głównym tym, czym oni się zajmują, to jest właśnie turystyka, więc jakby większość rzeczy robiona jest tam dla turystów bądź pod turystów.
Turystów jest wielu?
Jest wielu, bo jakby trzeba pamiętać o tym, że poza ludźmi, którzy chcą zobaczyć te wyspy, bo są dla nich wyjątkowe, tak jak na przykład były dla mnie, to Nowozelandczycy no, <laughs> traktują to jako taką krótką bazę wypadową, nawet na jakiś taki krótki weekend.
Bardzo dużo.
No, mają tam niedaleko, sami nie mają takich kąpieliskowych plaż i temperatur, a tak naprawdę w 3 godziny można się znaleźć w takim kawałku małego raju.
No tak. I zupełnie się odrealnić.
Tak, odrealnić i zatracić i Nas taką przygodą, którą tam na przykład mieliśmy, bo na Wyspach Cooka w ogóle spędziliśmy trochę dużo czasu, bo byliśmy tam przez 9 dni, co jak na wyspę, której główna droga ma około 32 kilometry.
No tak.
<laughs> I zdążyliśmy ją obejść i objechać rowerem kilkukrotnie i poznać każdy metr i wspiąć się na najwyższą górę i zapoznać z każdą okoliczną atrakcją.
Poznać każdy metr, prawda, tak.
Któregoś wieczoru chcieliśmy trochę zaszaleć i okazało się, że jakby miejsce, w którym my znajdowaliśmy się, dosyć szybko jakby zamykały się wszystkie okoliczne knajpy. I okazało się, że na miejscu można zadzwonić i wynająć coś w rodzaju takiego party busa.
No już nazwa jest zachęcająca.
Więc w określonym miejscu trzeba było po prostu czekać przy drodze. <laughs> Nie wiedzieliśmy na co, ale usłyszeliśmy. Podjeżdża przerobiony na taką małą imprezownię stary autobus, który huczy głośną muzyką, <laughs> świeci się we wszystkich możliwych kolorach świata. Wsiada się do tego busa, oczywiście z własnym również alkoholem. I jedzie się z własnym, tak.
A z własnym. Mhm.
Oni nam nawet powiedzieli, że mamy zabrać <laughs> swój alkohol na pokład.
Ale to jest tak, że z autobusu już nie trzeba wychodzić, czy nie?
Nie, i to właśnie działa tak, że wsiada się do tego autobusu i rusza się na imprezę. No i jakby ruszyliśmy na tą imprezę, zatrzymaliśmy się w którymś momencie, tutaj pokazali nam, tutaj jest knajpa, weszliśmy do knajpy, zamówiliśmy drinki, zaczyna się impreza i nagle słyszymy gwizdek. Okazało się, że na dźwięk gwizdka trzeba wyjść i wracać z powrotem do busa. <laughs> A to między innymi dlatego, że wsiada się i jedzie do następnej knajpy.
Czyli rozumiem, to jest takie tempo podróży, tak?
Tak. Tempo mniej więcej po 15 minut w knajpie i o 12 powrót do domu.
Aha. Ach, taki przyzwoity powrót?
Tak, bardzo przyzwoity powrót do domu. Następnym postanowiliśmy, jakby, ponieważ ta 12 to nie jest jakaś taka tragiczna godzina, tym bardziej, że wiedzieliśmy, że ostatni bus jedzie o wpół do 12. Następnym razem postanowiliśmy trochę oszukać party busa i chcieliśmy podążyć jego trasą sami, <laughs> oszczędzając <laughs> kilka dolarów. I pojechaliśmy w to miejsce, gdzie zaczynały się te wszystkie imprezy. I tu pojawiło się totalne zaskoczenie, bo po pierwsze dojechaliśmy do miejsca, do pierwszej knajpy, w której byliśmy kilka dni wcześniej. I okazało się, że tam nic nie ma. Podszedł do nas pan, który tam był, no myśmy się go zaczęli pytać. On mówi, tak, oni tu przyjadą, ale za 20 minut.
Aha, i do tego czasu nic się nie dzieje, tak?
Do tego czasu w ogóle nic się nie dzieje. Po prostu są zgaszone światła, knajpy są na świeżym powietrzu, więc dosłownie na 15...
Ciekawe. Czyli one ożywają tylko na gwizdek.
Tak, na 15 minut przed przyjazdem partybusa przyszła obsługa lokalu, odpalili głośniki, włączyli <laughs> światła.
<laughs> Na 15 minut, bo...
Na 15 minut po odjeździe partybusa zamykali i szli do domu spokojnie spać.
No proszę. Ale to znaczy, że mieszkańcy nie są jacyś imprezowi?
Nie, jakby to nie chodzi o to, że oni nie są imprezowi. Oni bardziej żyją jakby tym rytmem od świtu do zmierzchu. I faktycznie oni wcześnie wstają, bo wstają tak, jak wschodzi słońce. I jak zaczyna robić się ciemno, to idą spać. I tam to wszystko jest jakby przesunięte, bo my jesteśmy nauczeni takiego nocnego imprezowania, a oni już spotykają się na przykład na obchody jakichś tam urodzin o godzinie 16 czy 15.
Aha, po prostu zaczynają wcześniej.
Wcześniej, <laughs> tak.
Dzisiaj rozmawiamy o Nowej Zelandii. Fascynujący kraj. Wiem, że ciężko było wam się z nim rozstawać. Podróżowaliście w trójkę. Ja mam takie pytanie, bo rozpoczęliśmy od tego, że te wyspy były bardzo nieprzyjazne i nawet Abel Tasman, który tam przybił za pierwszym razem, stracił kilku członków załogi i zrezygnował w ogóle z wejścia na ląd. To miejsce, gdzie stracił swoich członków załogi, nazwał Zatoką Morderców. Aktualnie ta sama zatoka jest nazywana Złotą Zatoką, bo widocznie jest taka piękna. Byliście tam?
Nie, do samej zatoki jakby nie udało nam się niestety dotrzeć. No mieliśmy <laughs> dosyć ograniczony czas i niektóre miejsca były skracane przez to, że tak, trzeba wybierać, a też jakby nie chcieliśmy się tak gonić, więc jeśli gdzieś podobało nam się bardziej, to zostawaliśmy tam.
No zawsze trzeba wybierać, prawda? Czyli to była taka improwizowana podróż, nie do końca ułożona.
Trochę tak, trochę tak. Czasami też życie pisze własne scenariusze, bo na przykład gdy jechaliśmy właśnie do Parku Narodowego Abela Tasmana, fatalnie się pokłóciliśmy.
No bywa, bywa, jak się w ograniczonym gronie wyrusza.
<laughs> Bywa, więc może faktycznie ten <laughs> Zatoka Morderców, <laughs> może dalej, może coś jest na rzeczy i została tam jakaś energia.
<laughs> No coś jest na rzeczy, tak?
Więc jak jechaliśmy w stronę Parku Narodowego Abela Tasmana, to strasznie się pokłóciliśmy. I tak naprawdę zamiast udać się na jakiś dłuższy trekking tym niesamowitym szlakiem wybrzeża i zobaczyć jakby więcej tego, co oferuje ten park, no straciliśmy trochę czasu. <laughs>
Ale każdy ruszył w swoją stronę, czy...
Gdyby nie to, że mieliśmy pewnie jedno auto, <laughs>
<laughs> To tak by się to skończyło.
to tak by się to skończyło, ale niestety łączył nas, znaczy niestety, na szczęście łączył nas samochód.
Samochód. Czyli kłótnia nie trwała długo.
Nie mogła.
Co można zobaczyć w tym Parku Narodowym Abela Tasmana?
Park Narodowy Abela Tasmana to w ogóle najmniejszy park narodowy Nowej Zelandii. On jest głównie słynie z tego, słynie jakby z linii z wielkiego trekkingu, które tam jest. Ten trekking idzie wzdłuż linii wybrzeża. Jest to około 60 kilometrów szlaku Jakby po lewej stronie ma się gęsty, tropikalny las, a po prawej stronie ma się klify i niesamowicie rajskie plaże. Jakby cała infrastruktura tego szlaku jest również bardzo dobrze przygotowana, bo po drodze znajdują się po pierwsze punkty, w których można spać, a po drugie, po oczywiście uprzednim jakby zgłoszeniu, można spać na plażach w wyznaczonych miejscach, więc jakby naprawdę ma <laughs> tak sporo do zaoferowania widokowo.
No, romantycznie. No to trochę was minęło.
Trochę tak.
To jest do nadrobienia. <laughs> Wybieracie się znów do Nowej Zelandii. Tak bywa często, prawda, że jesteśmy świadkami tak pięknych zdarzeń, przeżyć, podróży, że chcemy tam wrócić po prostu w te miejsca.
Tak, na pewno chcemy wrócić, przynajmniej na pewno ja chcę wrócić i jakby taka podróż trochę przekrojowa, czyli na szybko przez obydwie wyspy, pozwala już na to, że pewnie ta następna podróż będzie taka bardziej świadoma. Bo ze mną było tak i trochę może się tego spodziewałam, że okazało się, że to ta wyspa południowa zachwyca mnie dużo bardziej. Już nawet na promie, jak zobaczyłam ten taki zmieniający się krajobraz, poczułam, że to ona jest taka bardziej dzika, nieprzystępna, taka nieprzewidywalna, też również i pogodowo. I to właśnie na tej wyspie znajduje się większość, bo 10 z 14 nowozelandzkich parków narodowych. Więc już wiem, że następnym razem jakby dużo bardziej ukierunkuję tą swoją podróż. Wiem, gdzie...
No w ogóle nie rozmawiałyśmy o miastach Nowej Zelandii. Rozumiem, że miasta są mniej interesujące niż ten interior.
Dużo mniej, tak, to jakby zdecydowanie, znaczy to zależy, co kto lubi. Ja akurat jakby za miastami nie przepadam. Było tam jedno miasteczko, które zostało takim moim jakby ulubionym, było to właśnie miasteczko Wanaka. I tam nie wiem do końca czemu, <laughs> ale tam po prostu był taki moment, w którym wszystko się zgadzało. Po pierwsze, nawet pierwszego wieczoru, jak wyszło słońce, Boże, nie, pierwszego wieczoru, jak przyjechaliśmy, nawet jak był deszcz, to okazało się, że jest tam kino. I że w kinie grają Kapitan Marvel, a ja lubię filmy Marvela, więc jakby wybraliśmy się do kina. Kino też było urocze, bo kino było malutkie, można było siedzieć na kanapach. W połowie seansu jakby światowej premiery <laughs> filmu, który miał dopiero swoją światową premierę, w połowie seansu po prostu przerwano go z przerwą na toaletę. <laughs>
Napoje, coś słodkiego, tak?
<laughs> Napoje, tak.
Aha, aha.
Po 15, tak, ale z taką jeszcze do tego taką przyjazną atmosferą, bo po 15 minutach przyszła pani, spytała się, czy wszyscy już są.
Czyli jak w teatrze.
Ktoś tam powiedział, że nie wiem, nie ma Franka. Ona powiedziała, to okej, poczekamy.
Aha, to czy wszyscy są już gotowi do <laughs> drugiej części?
On wszedł, tak, <laughs> puściła film. Następnego dnia wyszło słońce. Wybraliśmy się właśnie na ten trekking na Roy's Peak. I miasteczko jest takie Naprawdę urokliwe i przyjemne, ma dużo takich małych i przesympatycznych knajp, gdzie można zjeść na przykład dobre śniadanie czy dobrą kolację. I również znajdują się tam winnice, co też na pewno jest dodatkowym atutem.
Ach, i dobre wino na pewno. Ach, szkoda, że musimy kończyć naszą podróż po Nowej Zelandii. No, nie powiedziałyśmy o wielu miejscach godnych uwagi. No ale to już zadanie dla naszych słuchaczy. Proszę podróżować, decydować, wyruszać, odkrywać, no i później opowiadać za horyzontem o swoich przeżyciach. Na zakończenie może, Kasiu, wytłumaczmy ten totem. On miał dodawać nam tutaj wigoru, <laughs> energii.
<laughs> Jakby sama, bo bardzo ważne jest to, że jakby Maorysi, poza tym, że byli wojownikami, to oni także słynęli ze swoich uzdolnień artystycznych. I ponieważ przez długi okres czasu byli oni plemieniem niepiśmiennym, więc jakby przekazywali te wszystkie informacje i jakby ukierunkowali się w zupełnie innych, więc jakby byli znakomitymi rzeźbiarzami. I rzeźbili w drewnie, rzeźbili też w twardszych materiałach, takich jak jadeit. Więc jakby w Nowej Zelandii wszędzie mamy do czynienia i z przepiękną rzeźbą, i tatuażem, bo to taka chyba główna forma.
Proszę Państwa, kończymy dzisiaj podróż za horyzontem, żeby wznowić ją za tydzień w sobotę po godzinie 14. Serdecznie zapraszam. A dzisiaj tylko powiem, że naszym przewodnikiem była Katarzyna Nocoń, miłośniczka podróży, podróżuje daleko i jak często się da. Gdzie się znowu wybierasz, Kasiu?
Teraz do Ugandy.
No proszę.
<laughs>
<laughs> No więc do zobaczenia po podróży do Ugandy. Dziękujemy bardzo.
Radio Katowice.